Jesteśmy. Witam, kolejny odcinek Wychowania od podstaw. Zajmiemy się dzisiaj odkurzaczem i yy, wspomnę troszkę o weterynarzu. Yy, odkurzacz narzędzie, które nie powinien pies ani się bać, ani się tym bawić, tak? Bo w późniejszym czasie, jeżeli wystraszymy tego psa, to może być fobia, strach, lęk, jak maluśka. Za chwilę Wam pokażę, albo w następnym odcinku. Luśka już tam siedzi. Przyzwyczajamy do dźwięku, jak również do szczotki. Kiedy odkurzamy, nie staramy się szczeniaka jakoś wystraszyć tym, tą szczotką. Raczej spokojnie wokoło objechać po odkurzacz. A jeżeli chcemy, żeby szczeniak wstał z tego miejsca, to przy okazji rzucić piłkę, zabawkę, żeby po prostu kojarzył odkurzacz z zabawą i przyjemnością. Najlepiej włączyć odkurzacz i na najniższy poziom ten power. No i przyzwyczaić psy do tego, żeby je można było odkurzać. Zademonstrujemy. Włączamy. Luśka uciekła. Już nie będziemy pracować. A reszta psiaki odkurzamy. Dobra, dobra. I spokojnie. Żeby się tym nie bawił, odkurzamy. W domu będzie czyściej i nikt nie myśli, że odkurzacz to jest zło. Ramzes już to lubi. Czasami mu się zdarza, że chce się z tym bawić, ale my się nie bawimy. Odkurzamy i to wszystko. Myrusia też odkurzamy, jak zawsze, ten już lubi. <laughs> Przyjemność łączymy z pożytecznym, także odkurzacz kojarzony jest jako przyjemność. Jak widzicie, szczeniak czteromiesięczny, nie obawia się, jest dla niego to przyjemne. Wspomniałem Wam o weterynarzu. Jeżeli chodzi o weterynarza, szczepionki mamy raz do roku i przeważnie szczeniakom robimy wszystkie szczepionki. Po roku czasu spotykamy się z weterynarzem i nagle pies nie lubi tego. Dlatego już w domu przyzwyczajamy szczeniaka do dotyku innych albo na dotyk innych ludzi. Kontaktu z ludźmi oczywiście to socjalizacja, przestań, nie wolno. Żeby nie gryzł ręce, <laughs> oczywiście. No i najlepiej na przykład sobie wziąć taki, nakupić, kupić sobie krople do oczu. Ramzes akurat potrzebuje, bo ma tam coś z trzecią powieką. I od razu po prostu uczymy psa. Wszystko, co chcemy zrobić psiakowi, musimy z, y, jego zapoznać z tym, czyli na przykład krople. Wącha, przyzwyczaja się do tego. I najlepiej pieska po prostu, żeby on był spokojny, kładziemy po prostu pieska na bok. Nie, nie, nie. Ramzes. E, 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 e. Spokojnie. Kładziemy pieska na bok.
I spokojnie kapiemy mu w oczy, tak? Tak się przyzwyczajamy do szczeniaka, do dotyku weterynarza. Jak również będziecie mogli w późniejszym czasie u weterynarza go położyć na bok. Przy przekręcaniu szczeniaka lub psiaka nigdy nie robimy to przez plecy, zwłaszcza molosy, bo skręty żołądków później występują. Dobra, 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 dobra. Neruś wszystko. Tak. I drugie oczko. Drugie oczko. Przestań. I wszystko. Głaszczemy. Dobry pies. Jeśli chodzi o uszy, w późniejszym czasie też będziemy musieli czyścić uszy. My to robimy co miesiąc, Neronowi akurat częściej, ale Ramzesowi będziemy robić co miesiąc. Nie starajcie się od razu włożyć te krople do ucha. Najpierw wkładamy palca, coś ciepłego, tak, pomasować mu. Później możecie spokojnie zalać mu do ucha co chcecie, bo on już się przyzwyczaił. Dzisiaj na tyle. Pozdrawiam wszystkich i życzę powodzonka z tym. Pozdrawiam.